Witam serdecznie wszystkich. Zasypało tu w Elblągu. Miałem takie plany, chciałem te łapańce wywieźć i wypuścić, żeby pokazać wam, gdzie teraz wrócą. Bo mieliście tam niektórzy żal, że je trzymałem. Słuchajcie, jak miałem, jak jednego dnia po obiedzie je złapałem, na drugi dzień padał śnieg taki jak teraz, że zobaczcie, że nie idzie wytrzymać, w ogóle nie ma co nawet wypuszczać gołębi. I później na, na następny dzień je wypuściłem normalnie, przecież pokazałem przecież wam, w czym jest problem. Ale zrobię tak, że słuchajcie, wezmę je, będzie pogoda teraz, wezmę je, wywiozę tam w te miejsce, gdzie były puszczane i je wypuszczę, tylko je wypuszczę bez moich, same je wypuszczę, wezmę te dziesięć sztuk, wypuszczę je tam, żeby, żeby zobaczymy, gdzie wrócą. No i tylko żeby pogoda była, nie? Zobaczymy, gdzie teraz wrócą. Przecież dlaczego mają wrócić do mnie, skoro nie są moje? No to teraz się przyzwyczają, no ale tak samo tam mogą wrócić, prawda? Albo dalej je gdzieś wypuszczę, gdzieś. Ale wypuszczę, ja ich nie chciałem i nie chcę przecież. Także tutaj nawet jakby ktoś przyjechał, chciał je, to przecież bym mu je oddał, nie ma problemu, ja nie chcę gołębi. A jak ja miałem wypuścić na drugi dzień, jak przyjechałem, jak tutaj był taki śnieg jak teraz, że sami dobrze wiecie, ci co mieszkają w Elblągu. Także nie róbcie, nie róbcie, nie róbcie jakiegoś tam zamieszania. Ja nie chcę gołębi takich, kurde, jakieś spady mi czyjeś potrzebne, a że siadły, no to siadły, a jak latają, to latają. <laughs> Wypuszczę tam i niech wracają gdzie chcą. Nie muszą wcale do mnie wracać. A będzie chociaż fajny film, zobaczymy, jak sobie poradzą i gdzie polecą teraz. Także nie ma problemu. Słuchajcie, jutro jedziemy na wystawę. No nie wiem jak z tą pogodą, bo tu widzę, że pogoda jest nieciekawa, bo tu zasypane, patrzę, nic nawet nie ma na, na, na niebie. Słuchajcie, tam wrony gdzieś tylko latają. Ojejku. Ma być ocieplenie, także będzie, będzie, będzie chlapa. Słuchajcie, jedziemy jutro do Warszawy i tam komu obiecałem, jeżeli będziemy jechać, bo tu też już dzwonili, czy jedziemy. Jeżeli będziemy jechać, ja wezmę te czaposze, komu tam obiecałem, także wezmę i, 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 i tam się dzwonimy na miejscu. Yy, zresztą ja tam chyba będę miał oczko z czaposzami, także zobaczycie, gdzie są czaposze. Tam prawdopodobnie ja będę albo ode mnie ludzie, także ja tam zaraz w pobliżu gdzieś będę przy czaposzach, zobaczycie na targowisku. No, także yy, krótki film tylko Taki, słuchajcie, zima, no strasznie zima, no. Nie chce mi się nic robić. Nie odśnieżam nigdzie, wszystko zawalone, nie wypuszczam w ogóle gołębi, bo to nawet nie ma co wypuścić, bo co chwilę padają takie płatki wielkie śniegu, że nie chcę, żeby mi zaraz gdzieś te gołębie poginęły. Bo to była głupota z mojej strony, jakbym wypuścił. Idę do domu, piję kawę i oby nie padało tak więcej. No to pojedziemy, bo jak będzie padało, no to nie jedziemy. No bo... No ale miejmy nadzieję. Słuchajcie, dobra, pozdrawiam wszystkich, także jeżeli chodzi o te gołębie, nie martwcie się, będą wypuszczone. Nagramy fajny film, zobaczymy, gdzie one polecą. Może w inne miejsce, może dalej, może żeby nie z tego samego miejsca, tylko gdzieś jeszcze dalej, żeby miały po prostu możliwość przytomnego powrotu gdzieś tam albo... No ale, ale nie chcę tam gdzieś pod gołębniki, gdzie te gołębie były, tylko nie wiem, gdzieś dalej lecą. Wcale nie chcę, nie chcę, żeby do mnie wróciły. Jak wrócą, to chociaż wrócą, to chociaż będę wiedział, że do mnie coś tam wróciło, a jak nie, to do niego wrócą. Znaki mają, nie ma problemu. Słuchajcie, pozdrawiam wszystkich. Yy, Ktoś jak będzie chciał mnie spotkać, to w Warszawie, to, to, to się znajdziemy na pewno, zobaczycie. Zobaczycie, gdzieś tam będę na pewno, także zbijemy piony, jak to mówią młodzi. Do zobaczenia, bądźcie zdrowi, trzymajcie się.